Przypomnij sobie, ile razy zastanawiałaś się, ale fajnie by było wyjechać na podróż dookoła świata, albo ale fajnie by było mieć dużo więcej klientów, ale fajnie by było, gdybym wreszcie zatrudnił, zatrudniła pracowników. To się właśnie nazywa marzyć. Większość przedsiębiorców zamiast realizować swoje cele, to po prostu chodzi i marzy. Marzy z drugiej strony marudzi na to, że nie ma czasu, na to, że ciągle coś nie wychodzi, na to, że bieżączka nam spala wszystkie pomysły. No i prawda jest taka, że różnica między naszym marzeniem jest potężna w stosunku do tego, jak realizuje się cele. Marzenia to są takie niesprecyzowane chęci, często nawet nie mamy w sobie odwagi czy też determinacji do tego, żeby coś zrealizować. Tutaj podam Wam przykład z ostatnich kilku miesięcy. Od dziecka marzyłam o tym, żeby przepłynąć się gondolą. Wiadomo, że może to nie jest jakieś super skomplikowane marzenie, no bo Wenecja w końcu nie jest jakoś bardzo daleko. Natomiast wiecie, to było tak, że ale super by się było przepłynąć. No i w momencie, kiedy pojawiały się różne filmy, na przykład w mediach, czy tam ktoś pokazywał swoje zdjęcia, to ciągle pojawiała się we mnie taka nutka zazdrości, a że ja zawsze marzyłam i ciągle tego nie zrealizowałam. Aż w końcu, w listopadzie, kiedy był Black Friday w zeszłym roku, patrzę, o, są super tanie bilety, super tanie miejscówki, zakupiłam bilet i już marzenie zrealizowane. Więc właśnie tym różni się marzenie od celu. Pokazałam Wam oczywiście na bardzo banalnym przykładzie, bo tutaj podróż do Wenecji to nie jest jakieś science fiction, natomiast mimo wszystko to, co my sobie robimy, to bardzo często mówimy, kiedyś coś się zrobię, kiedyś do czegoś nawiążę, kiedyś do czegoś wrócę, tylko to kiedyś nie jest sprecyzowane. I teraz, kiedy my chcemy zrealizować jakieś marzenia, to ono powinno stać się celem. Żeby stało się celem, to powinno mieć kilka bardzo ważnych parametrów. Po prostu powinno być przede wszystkim jasno określone. Na przykład chcę mieć wzrost sprzedaży o dwadzieścia procent w ciągu roku od teraz, albo chcę mieć o sto procent więcej klientów w ciągu pół roku od teraz i tak dalej. Mówimy bardzo precyzyjnie, co konkretnie ma się wydarzyć, w jakim terminie i jak to będzie mierzone. Dlatego, że my często mówimy wzrost sprzedaży. Teraz pytanie, czy jeżeli to będzie wzrost sprzedaży o jeden złoty, to to jest ok, czy to ma być taki jakiś konkretny wzrost sprzedaży. W małych firmach my często cierpimy na bieżączkę, to znaczy niby cele są, niby my dążymy do czegoś, niby pojawia się jakiś plan, ale okazuje się, że bieżączka cały czas nam go zmiata, że cały czas ten plan się przesuwa, on przesuwa się na wieczne nigdy, my ciągle z niego rezygnujemy, ciągle idziemy na jakieś kompromisy, co ostatecznie prowadzi do tego, że my tych celów swoich nie realizujemy. I z biegiem czasu my się do tego przyzwyczajamy, że te cele nierealizowane to są te cele długoterminowe, do których po prostu nikt z nas jakoś tam specjalnie nie przywiązuje wagi, no bo przecież bieżączka i tak je zmiecie.
To, co trzeba zrobić, to przede wszystkim zdać sobie sprawę z tego, że nasza firma składa się z dwóch dużych bloków. Pierwszy blok to jest nasza praca operacyjna, czyli to jest taki moment, kiedy realizujemy codzienne zadania. Natomiast druga część to jest cały czas nadążanie, czy też podążanie za rynkiem, za klientem w zgodzie z rozwojem technologii. I tutaj potrzebujemy wprowadzać bardzo, bardzo dużo zmian do, do naszej organizacji, do naszej mikrofirmy, nawet jeśli jesteśmy solo przedsiębiorcą, bo to jeżeli będziemy w taki sam sposób sprzedawać przez najbliższe pięć lat, to prawdopodobnie za pięć lat dawno naszej mikroorganizacji nie będzie. Jeden blok to jest praca operacyjna, dzięki której zarabiamy pieniądze. Druga część to jest cały czas nadążanie, podążanie za rynkiem i wprowadzanie zmian. To wprowadzanie zmian często wiąże się z tym, że my musimy określać cele długoterminowe. Mam na myśli cele długoterminowe roczne, półroczne, nie mam na myśli dziesięcioletnie, bo to chyba dzisiaj nie ma sensu. Natomiast przynajmniej na rok warto sobie określić cel, co ja chcę osiągnąć w najbliższym roku, jakby jaki jest plan na najbliższy rok, co ja chcę zrobić. I teraz jeżeli ja wiem, w jakim miejscu mam być za rok, no to świetnie, to jest jakby jakiś tam pomysł i motyw. To teraz pytanie, z jakich mniejszych celów składa się ten duży cel? I teraz warto sobie ten mniejszy podzielić na przykład na pierwsze półrocze i drugie półrocze. Teraz, kiedy rozpoczyna się pierwsze półrocze, to ten cel półroczny podzielcie sobie na kwartały, pierwszy, drugi kwartał. Rozpoczyna się pierwszy kwartał, to teraz ten cel kwartalny podzielmy sobie na miesiące, czyli pierwszy, drugi, trzeci miesiąc. Kiedy rozpoczyna się pierwszy z tych trzech miesięcy, to cel miesięczny dzielę sobie na przykład na tygodnie, a potem cel tygodniowy na dni. I okaże się, że jeżeli ja podejdę do tego w taki sposób, to ja każdego dnia albo na przykład, nie wiem, dwa razy w tygodniu muszę poświęcić naprawdę niewielką ilość czasu na to, żeby zrealizować ten cel długoterminowy. Tylko tutaj jest wymagana gigantyczna konsekwencja. Jeżeli odpuścisz pierwszego, drugiego, trzeciego dnia, no to czwartego już raczej nic z tego nie będzie i później będziemy znowu gonić króliczka. Więc tutaj jest wymagana ogromna konsekwencja, to jest wymagane od nas planowanie, to jest wymagane od nas to, żebyśmy mieli czas poza pracą operacyjną również na takie czynności długoterminowe. Musimy w naszych organizacjach po pierwsze realizować cele bieżące, ponieważ one przynoszą nam pieniądze do firmy. Z drugiej strony musimy również realizować te cele długoterminowe, bo one pozwalają nam się utrzymać i rozwijać w kontekście rynku. Żeby nasza firma mogła długofalowo istnieć, to potrzebne nam są cele długoterminowe. Pewnie nie raz, nie dwa, nie pięć słyszeliście, że tylko jedna na pięć firm żyje dłużej niż pięć lat. To jest moja hipoteza, nigdy tego nie sprawdzałam. Natomiast kiedy mam okazję rozmawiać z osobami, które prowadzą swoje biznesy, to najczęściej problem, który pojawia się w trzecim, czwartym roku, wynika z tego, że my się zakopujemy w miesiączce, nie mamy czasu na rozwój. Nie mając czasu na rozwój, ciągle obsługujemy klientów w taki sam sposób, a klienci przez te trzy czy pięć lat się zmieniają i wymagają coraz wyższej jakości, coraz lepszej obsługi, coraz szybszej obsługi, coraz mądrzejszej obsługi, okazuje się, że przestają być naszymi klientami, bo im się po prostu znudziło, bo nie nadążamy za ich rozwojem. To jest temat, oczywiście mówię, tak jak powiedziałam, moja hipoteza, nigdy tego nie sprawdzałam, natomiast właśnie dlatego, że my dajemy się zakopać w miesiączce bez możliwości rozwojowych, czy też właściwie sami sobie narzucamy taki kaganiec, że my nie mamy czasu na rozwój, no to okazuje się, że długofalowo te nasze biznesy mogą po prostu nie przetrwać. I w tym miejscu zapraszam Cię do tego, żeby zerknąć do naszego poradnika Jak skalować małą firmę, gdzie znajdziesz mnóstwo odpowiedzi, inspiracji na to, jak wyznaczać cele, w jaki sposób budować firmę, w jaki sposób delegować pierwsze zadania, w jaki sposób robić to w zgodzie ze sobą i w jaki sposób pracować mądrzej, a nie ciężej. Także to wszystko w naszym, w naszym poradniku Jak skalować małą firmę. Ja bardzo dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.